Siema, z tej strony DoMManU, a dzisiaj przyjrzymy się nieco dokładniej mundialowemu dodatkowi, z którym ekipa Kartomanii miała już okazję zapoznać się w ubiegłym tygodniu dzięki zaproszeniu do Londynu na Capture Event. Jak już wiemy, w tym update'cie możemy rozegrać cały turniej na bota oraz online, zagrać szybki mecz, czy co prawdopodobnie dla wielu graczy najciekawsze, dostępny jest w nim tryb FIFA World Cup Live, gdzie będziemy mieli okazję prowadzić drużyny odnoszące się w pełni do rzeczywistych składów reprezentacji narodowych na Mistrzostwach Świata, z tym, że oczywiście ten tryb ruszy wraz ze startem mundialu. Chociaż to też dla wielu graczy będzie pewnie w tym dodatku najlepsze, to dedykowana ścieżka dźwiękowa, którą wybrali właśnie sami gracze i dzięki temu składa się ona z wielu fifowych klasyków, takich jak Blur Song 2, MGMT Kids czy Kasabian Club Foot. Natomiast jeśli soundtrack jest tym, co w update'cie Mistrzostw Świata wzbudza w graczach na ten moment największe zainteresowanie, no to chyba jasno daje nam do zrozumienia, że cały dodatek jest po prostu nakładką graficzną na FIFA 23. No bo trzeba przyznać, że wszystkie reprezentacje z wyjątkiem Kamerunu mają pięknie odwzorowane, licencjonowane stroje i zarówno w menu gry, jak i podczas meczów dodano tyle elementów wizualnych, że jesteśmy w stanie poczuć tutaj klimat Mistrzostw Świata. Natomiast tak poza tym nie dodano nawet żadnych nowych reprezentacji, którymi moglibyśmy pograć chociażby w nawiązaniu do eliminacji, a jeżeli chodzi o licencjonowane stadiony z Kataru, no to póki co nie mamy ich wszystkich, a raptem dwa. Patrząc na sam turniej, oczywiście jeśli zechcemy, możemy wyrzucić z niego dowolną drużynę, by zamiast niej zagrać na przykład Ukrainą czy Nową Zelandią, ale dodatkowe reprezentacje narodowe są wyłącznie drużynami, które już od dawna widzimy w FIFA 23. Więc jest to bardzo lekka nakładka graficzna i to mówiąc dosłownie, bo jeśli się mylę, to mnie poprawcie, ale z tego co wiem, na Mistrzostwach Świata, które już lada moment się odbędą, dwie drużyny, które wyjdą z jednej grupy, następnie będą mogły zmierzyć się ze sobą dopiero w finale, ponieważ tak rozłożona jest drabinka. No a tutaj rozegrałem z Argentyną mecz w fazie grupowej, a następnie po wyjściu z grupy zmierzyłem się z nią w jednym z meczów przed rozegranym finałem. Oczywiście nie chcę dalej spoilerować, ale jeśli chcecie zobaczyć, o co chodzi, to całość znajdziecie w ostatnim filmiku kariery Franka Dolasa prowadzącego biało-czerwonych. Trzeba natomiast przyznać, że poziom reprezentacji jest dość dobrze odwzorowany i w przeprowadzonej przez nas symulacji turniej wygrała Argentyna, pokonując w finale Brazylię, a największym zaskoczeniem jest tutaj Senegal, który zdobył trzecie miejsce, stawiając się po drodze takim drużynom jak Niemcy czy Anglia. No a to akurat już raczej zdaniem ekspertów jest nieco mniej prawdopodobnym scenariuszem. Niestety w naszej symulacji całego turnieju Polsce nie udało się wyjść z grupy, bo dwa pierwsze miejsca zajęły Argentyna oraz Meksyk, no ale trzeba przyznać, że ogólnie w symulacjach samych starć grupowych biało-czerwoni zazwyczaj zajmowali drugie miejsce, no i ogólnie nie ma tu regularnych większych odpałów. Nie ma wątpliwości, że kiedy będą trwać już mistrzostwa i kibice będą żyć klimatem mundialu, to w porywie emocji zajrzą do dodatku, by otworzyć najlepsze mecze swoich reprezentantów na wirtualnych boiskach, Natomiast tak ogólnie, póki co, w tym dodatku nie ma zbyt wiele rzeczy, które typowego gracza Ultimate Team już dzisiaj mogłyby wyciągnąć solidnie z tego trybu. No i to tym bardziej, że przecież w fucie dostaniemy dedykowane Mistrzostwom Świata karty nawiązujące zarówno do nadchodzącego turnieju, jak i historii mundialu, a być może pojawią się również jakieś elementy graficzne, które widnieć będą nie tylko w menu, ale także na stadionach, bo przecież już teraz za parę groszy możemy nabyć nawet legendarne piłki. W przeszłości otrzymywaliśmy dedykowane Mistrzostwom Świata gry i te, które pojawiły się w 2006 czy 2010 roku, były dość mocno dopracowane, zawierały wszystkie drużyny narodowe na świecie, skupiały się nie tylko na finałach, ale także na eliminacjach do turnieju, zawierały unikalne, nigdzie już później nie występujące stadiony zlokalizowane w Azji czy Afryce, no a przy tym oczywiście wszystkie obiekty samego mundialu, a do tego posiadały bardzo unikalną nakładkę graficzną, zdecydowanie różniącą tę produkcję od dostępnych w tym samym czasie na rynku gier serii FIFA. Z jednej strony to było coś bardzo fajnego i w tamtym czasie wciągającego, ale z drugiej strony bądźmy szczerzy, Mistrzostwa Świata w Katarze wypadły na okres, w którym wiele osób chce skupić się przede wszystkim na rozwijaniu swojej drużyny w Ultimate Team, którego przecież w takim 2006 roku jeszcze w ogóle nie było, no i w tym przypadku trudniej raczej wyrwać graczy z tego trybu, przez co dodatek Mistrzostw Świata w FIFA 23 to po prostu graficzne rozwinięcie turnieju Mistrzostw Świata z unikalną prezentacją oryginalnego trofeum przyznawanego zwycięzcy, czyli absolutne minimum, które na ten moment jest potrzebne. No chociaż mi osobiście najbardziej jest szkoda, że nie ma tutaj żadnych nowych reprezentacji nawiązujących tym samym do mundialowych eliminacji, no bo one zawsze pozwalały nam poznać te mniej znane drużyny narodowe z różnych zakątków świata i usłyszeć o meczach, których my na co dzień nie śledzimy. Chociaż fajnie byłoby też tu zobaczyć zadania typu Polska przegrywa w 80 minucie 2-1 z Węgrami podczas eliminacji do mundialu i masz 10 minut plus doliczony czas gry, by odwrócić losy tego spotkania. No ale cóż, ostatecznie skupiamy się jedynie na finałach i tak już zostanie w FIFA 23. Na zakończenie przypomnę tylko, że ten dodatek już dzisiaj pojawi się w grze jako bezpłatna aktualizacja i fakt, że w przeciwieństwie do dedykowanych Mistrzostwom Świata gier nie trzeba za niego płacić, naturalnie musiał przełożyć się na jego ostateczną zawartość. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!